Bardzo dla mnie jest ważne to, że zostałem do tego projektu przez Wiesława Dudka zaproszony i bardzo się cieszę, że mogłem z tymi bardzo zdolnymi młodymi ludźmi podzielić się swoimi dwoma choreografiami. Jedna z nich to jest duet, który się nazywa W Prześwicie i jest do sonaty księżycowej Beethovena, a drugi z tych utworów to jest taka wariacja na trzech tancerzy do muzyki Rossiniego, zatytułowana Exeunt Omnes, i w założeniu ten numer jest numerem takim humorystycznym, ponieważ wykorzystuje efekt qui pro quo. Jest to historia trzech facetów, którzy poszli na basen, a znaleźli się na scenie. Natomiast duet do muzyki Beethovena ma inny nastrój, gdzieś tam dla mnie było inspiracją takie poetyckie przesłanie, że prawdy nie widzimy nigdy w całości, widzimy ją w prześwicie. I tak ten numer się też nazywa. Obydwie te choreografie są w technice neoklasycznej, bo ta technika jest mi najbliższa. Bo teraz masz dokładnie takie samo jak oni, tylko na drugą stronę, więc ty musisz, Kuba, wyjść na tą stronę i ją pociągnąć. I yes, exactly, this is all. Okay, and now we are here in one line, we are coming back here, okay? Good, good, good. Let's say that we are after the lift, so you have your ladies down. Okay. You finish like this?
No nie no, wcześniej byliśmy na dół, nie? My kończyliśmy z tyłu.
Aha, ale to nie ma znaczenia. Mogę zobaczyć jeszcze raz? Przepraszam was, to tak wygląda czasem niestety. Okay. Try to do this. Okay, go and go, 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 go. Okay, go, go, go. Go, go, go. You're here, lift, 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 lift. Okay. Yes. And okay, could you open like this? And now you're like that. Yeah? Okay, let's try to continue.
4, 5, 6, super, 7, 8. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. I będziecie mieli muzę. Teraz 7, załóżmy. Krok, piruet, hop i wracamy do tyłu. Dobra. Ok, to załóżmy z muzyką całe od początku. Dobra, tak krok po kroku, ale jest bardzo dobrze. Super, bardzo dobrze, panowie.
I praca z tymi młodymi ludźmi jest dla mnie olbrzymią radością, bo też widzę w nich olbrzymi potencjał i też myślę, że ważna jest taka idea w tym momencie w życiu, w którym ja jestem, że kiedyś się dostało bardzo dużo od różnych ludzi na swojej ścieżce artystycznej i życiowej, to jest taki czas, żeby można było to oddawać.